Oświęcony święty Bernardzie, opiekun chorych i orędowniku u Boga, wysłuchaj moich modlitw w tym czasie trudności i potrzeby. Od dawnych czasów Twoja dobroć i moc są znane i z pokorą zwracam się do Ciebie, prosząc o Twoją interwencję w przywróceniu mojego zdrowia. Z Twoją mądrością i wiarą proszę, abyś oświecił lekarzy i personel medyczny, którzy mnie leczą, aby mogli działać precyzyjnie i z miłosierdziem. Niech ich ręce staną się narzędziami boskiej łaski, prowadząc mnie na drodze do zdrowia i sił. Święty Bernardzie, który oddałeś swoje życie modlitwie i służbie potrzebującym, zlituj się nad moją słabością i cierpieniem. Błagam o Twoją pomoc w pokonaniu wyzwań, przed którymi stoję, czy to fizyczne, czy mentalne, czy duchowe. Udziel mi siły, aby wytrwać w próbach z niesłabnącą wiarą i odrodzoną nadzieją. W tym czasie cierpienia ufam Twojej potężnej interwencji u Najwyższego. Niech Twoje błagalne modlitwy dotrą do uszu Pana, a On w swoim nieskończonym miłosierdziu obdarzy mnie błogosławieństwem zdrowia i całkowitego uzdrowienia. Niech Jego miłość i moc objawią się w moim ciele, przywracając je dla chwały Jego imienia. Tak jak pomagałeś wielu potrzebującym za życia, błagam, abyś był przy mnie w tej podróży przez chorobę. Poprowadź mnie swoim boskim światłem, odpędzając ciemności choroby i cierpienia. Niech Twoje pocieszające obecność otoczy mnie, przynosząc ulgę i pokój mojemu zmartwionemu sercu. Niech wiara, która Ciebie ożywiała, zainspiruje mnie, wzmacniając mnie w trudnościach i odnawiając moje zaufanie w boską opiekę. Chcę, aby jak Ty byłem świadkiem transformującej mocy modlitwy i oddania, znajdując pocieszenie w przekonaniu, że nie jestem sam w walce o zdrowie. Niech przeszkody, z którymi dziś się zmagam, zostaną pokonane przez łaskę Bożą za pośrednictwem Twojej potężnej interwencji. Niech każdy krok w kierunku zdrowia będzie naznaczony Twoją opieką, prowadząc mnie swoją mądrością i ochraniając mnie swoim życzliwym sercem. Święty Bernardzie, przyjaciel cierpiących i schronienie dla opuszczonych, przyjmij moje prośby z miłością i współczuciem. Nie pozwól, aby choroba mnie przygnębiła lub zniechęciła, ale umocnij mój duch, abym mógł stawić czoła wyzwaniom z odwagą i rezygnacją. Niech moja wiara w Boga i Twoją interwencję będzie niezłomna, nawet w najtrudniejszych chwilach i desperacji. Chcę czuć Jego obecność obok mnie, podtrzymując mnie i odnawiając moje siły w każdej chwili. Niech Twoja nieskończona dobroć, o święty Bernardzie, spłynie na mnie jak źródło życia i nadziei, przywracając mnie do pełni zdrowia i dobrego samopoczucia.
W ten sposób mogę wielbić Boga moim istnieniem i świadczyć o Jego dobroci tym, którzy mnie otaczają. Na koniec dziękuję Ci, święty Bernardzie, za Twoją potężną interwencję i stałą opiekę. Niech Twoje błogosławieństwo zawsze będzie ze mną, prowadząc mnie w trudnych chwilach i doprowadzając do wiecznego szczęścia obok Pana. Proszę Cię, święty Bernardzie, abyś nadal czuwał nade mną nawet po moim powrocie do zdrowia, chroniąc mnie przed nawrotami i przyszłymi chorobami. Niech moje zdrowie zostanie przywrócone nie tylko tymczasowo, ale na stałe i całkowicie, abym mógł poświęcić moje życie na służbę Bogu i dobru innych. Niech każdy dzień, który nadchodzi, przynosi ze sobą odnowienie mojej siły fizycznej i duchowej, pozwalając mi cieszyć się życiem w pełni i wdzięcznością. Niech każde wyzwanie będzie okazją do wzrostu i przezwyciężania, ufając Twojej interwencji, aby prowadzić mnie ścieżkami zdrowia i szczęścia. Święty Bernardzie, święty przyjacielu i doradco, proszę Cię, abyś nadal inspirował mnie swoją mądrością i przykładem życia. Chcę podążać Twoimi śladami, poświęcając się służbie najbardziej potrzebującym i szerząc miłość i współczucie, których tak wiele nas nauczyłeś. Niech moje doświadczenie choroby stanie się żywym świadectwem miłosierdzia i mocy Boga. Niech moje uzdrowienie będzie inspiracją dla innych, aby zaufali boskiej opiece i szukali pomocy w Twoich świętych rękach. Niech moje życie będzie hymnem uwielbienia, wielkości Boga i Twojej potężnej interwencji, o święty Bernardzie. Chcę żyć każdy dzień z wdzięcznością i pokorą, uznając dobroć Pana we wszystkich momentach mojego istnienia. Niech moje zdrowie będzie źródłem błogosławieństwa dla wszystkich tych, którzy mnie otaczają, rozpromienionych nadzieją i pociechą dla cierpiących. Chcę podzielić się radością mojego powrotu do zdrowia z tymi, którzy mnie wspierali i opiekowali się mną podczas mojej choroby. Niech przykład Twojego życia i Twoja interwencja u Boga będą dla mnie źródłem inspiracji i siły, prowadząc mnie zawsze na drogach wiary i cnoty. Chcę być narzędziem miłości Boga na świecie, przynosząc pociechę i nadzieję wszystkim tym, którzy przekroczą moją drogę. Za wszystko to i za wszystko, co jeszcze nadejdzie, dziękuję Ci z głębi mego serca, święty Bernardzie. Niech Twoja dobroć i opieka zawsze będą ze mną, prowadząc mnie przez drogę życia, aż osiągnę pełnię zdrowia i wieczne szczęście u boku Ojca. O święty Bernardzie, prowadź mnie ścieżkami zdrowia i dobrobytu, rozjaśniając każdy mój krok w kierunku pełni fizycznej i duchowej. Niech Twoja obecność będzie balsamem dla mego zranionego serca, ożywiając moje siły i przywracając moją witalność.
Z Twoją wstawiennictwem u Ojca Niebieskiego błagam o natychmiastową ulgę od bólu, który mnie dręczy, czy to w ciele, umyśle, czy duchu. Niech Twoje ręce, zanurzone w boskiej łasce, delikatnie mnie dotkną, rozpraszając wszelką chorobę, która na mnie ciąży. Niech Twoje słowa, o święty Bernardzie, rezonują w me serce jak hymn nadziei i ufności, przypominając mi, że dla tych, którzy wierzą, nic nie jest niemożliwe. Niecham widzę poza obecnymi zmartwieniami, ukazując jasny horyzont uzdrowienia i odbudowy. Święty Bernardzie, wzorze wiary i oddania, naucz mnie całkowicie poddać się woli Boga, przyjmując z spokojem Jego boskie plany dla mojego życia. Niecham znajdę pokój w przekonaniu, że On zna moje potrzeby i z miłością nad nimi czuwa. Niech każda chwila cierpienia przekształca się w okazję do duchowego wzrostu, wzmacniając moją wiarę i poszerzając moją zdolność do miłości i służby bliźnim. Niecham ofiaruję moje bóle jako ofiarę Bogu, łącząc się z cierpieniem zbawczym Chrystusa na krzyżu. Święty Bernardzie, przyjacielu chorych i pocieszycielu strapionych, spojrzyj z miłosierdziem na moją sytuację i pośpiesz się mi pomóc. Niech Twoje wstawiennictwo będzie jak promień światła, który przenika ciemności choroby, rozprasza je mocą boskiej miłości. Niech doświadczę uzdrowienia nie tylko ciała, ale również duszy, znajdując pokój i spokój w ciepłym objęciu Ojca Niebieskiego. Niech moja wiara wzmacnia się z dnia na dzień, podtrzymując mnie w godzinach bólu i niepewności. Święty Bernardzie, wierny sługo Boga i przyjaciel ubogich i chorych, błagam Cię, abyś pozostał ze mną na każdym kroku, prowadząc mnie swoją mądrością i ochraniając mnie swoim życzliwym sercem. Niecham czuję Twoją pocieszającą obecność nawet w najciemniejszych chwilach, przypominając mi, że nigdy nie jestem sam w mojej podróży. Niecham staje się narzędziem pokoju i miłości Boga, rozświetlając Jego światło nawet pośród zawirowań życia. Niech moje doświadczenie uzdrowienia i odbudowy będzie żywym świadectwem dobroci i mocy Pana, inspirując innych do zaufania Jego miłującej opiece. Za wszystko to i za wszystko, co jeszcze nadejdzie, dziękuję Ci, o święty Bernardzie, za Twoje potężne wstawiennictwo i za Twoją stałą obecność w moim życiu. Niech Twoje błogosławieństwo zawsze ze mną będzie, prowadząc mnie ku pełni zdrowia i wiecznego szczęścia. Amen.